Tutaj są tematy, po jednym będziecie tutaj pięknie losować. Następnie prosiłbym Was o przeczytanie tego, co jest napisane na karteczce. Przy okazji podanie imienia i nazwiska, żebyśmy wiedzieli, z kim mamy do czynienia, bo jeszcze niestety wszystkich Was nie znamy. I macie od minuty do dwóch, aby się zaprezentować na ten dany temat.
Podróże, spłata tych kredytów i właśnie wyjazd za granicę na studia.
Ważne jest, żebyśmy po prostu dbali o nasze środowisko, ile możemy je marnować. Musimy postawić na ekologiczność.
Zostajesz królem, jakie będzie twoje pierwsze rozporządzenie? Utworzenie Business Weeków w każdym polskim mieście.
A cała dziesiątka ludzi podpadli mu. I to bardzo. Zabrali mu żelki. No, proszę Państwa, pomyślcie sobie. Ukraść komuś żelki? No, straszny, straszny czyn.
Witam Was wszystkich tutaj zebranych inwestorów w mój nowy projekt Wehikułu Czasu.
Najważniejsze jest takie nastawienie, że jesteś toreadorem, chodzisz. A, jeszcze muszę mieć czerwoną chustę, tak? Tak? No, wypadałoby.
Wszyscy postrzegają mnie jako szalonego naukowca, ponieważ jestem nim.
Mój najnowszy wynalazek będzie tworzenie kobiet.
Możliwość większego spędzenia czasu z moją babcią, ponieważ to jest osoba, która jest dla mnie autorytetem, którą bardzo szanuję i kocham przede wszystkim.
Więc myślę, że taka uniwersalna szczepionka na każdą chorobę, w tym choroby psychiczne, byłaby świetnym rozwiązaniem.
Jesteś naprawdę bardzo dobrym pracownikiem, ale niestety budżetówka nas tutaj ciśnie. ZUS po prostu nie daje nam spokoju. I tak naprawdę nie ma wyboru, muszę cię zwolnić. Nawet niżsi pracownicy mają tutaj wtyki, tutaj jest brat prezesa.
Witam Państwa na konwencie chirurgów plastycznych.
Gdyby Twoje życie było książką, to jakby ta książka się zaczęła?
To dawno temu, za siedmioma lasami, za siedmioma górami, był sobie chłopiec, książę, który jednak żył sobie w takim wielkim zamku, ale coś nie wyszło, bo był zły ojczym.
Ja jestem komornikiem, wiadomo, ponura, posępna postać, czarna herbata bardziej mu pasuje. Przed lustrem stoję sobie przez parę chwil, ćwiczę jakieś posępne, ponure miny, tak żeby przed moimi przyszłymi osobami, z którymi przyjdzie mi współpracować, wypaść jak najgorzej, jak najbardziej poważnie.
Od razu z grubej rury, powiedzmy, ekologicznie. W takim razie moim zdaniem globalne ocieplenie to jest kompletny mit.
Mam dzisiaj do sprzedania samochód i nie jest to taki zwykły samochód. Zacznijmy od tego, podstawową różnicą między takim zwykłym samochodem a samochodem, który ja mam wam do sprzedania, jest to, że nie ma w nim kół, są w nim kopyta. <clears throat> Jak na dzisiejsze realia, wydaje mi się, że jest to mega oryginalny pomysł.
Ale myślę, że gdyby wprowadzono to w polskim systemie edukacji, że każdy zajmowałby się tym, co lubi, co by chciał robić, co mu się naprawdę przyda, to myślę, że system byłby o wiele efektowniejszy.
Dzięki zdrowemu odżywianiu, dzięki temu wyborowi, jaki nawet możemy podjąć w sklepie, stojąc i wybierając te produkty, które są dla nas najlepsze, jakby uzyskujemy tą satysfakcję, że robimy coś dla siebie.
Co ja mogę robić jako na przykład w wolnym czasie sądzę, nie wiem, może mam dużo pieniędzy, więc nie muszę zarabiać, muszę chodzić do pracy, więc idę po prostu do kina.
W tym produkcie jest ważne to, że on wzbudza pewne emocje, często bardzo negatywne, ale nieważne, ważne, że są to pewne emocje, bo o to nam chodzi.
Ja bym chciała Państwu sprzedać taką rzecz. Państwo mogą powiedzieć, że jest to taka typowa rzecz, znajdziemy ją na każdej drodze. Mianowicie kamień. Tak, myślicie sobie, kamień, na co nam kamień?
Swój sposób utrzymywania dobrej kondycji i zaczęły biegać, gdyż jest to o wiele zdrowsze, bardziej przyjemne oraz naturalne.